Dzień dobry Państwu, Marcin Szołajski, Szołajski Legal Group, radca prawny i partner zarządzający kancelarii. Proszę Państwa, dzisiaj chciałbym opowiedzieć o bardzo ważnym wyroku Sądu Apelacyjnego w Warszawie przeciwko Deutsche Bank. Znowu Frankowicz wygrał. Mianowicie, sytuacja jest taka, że 4 grudnia 2019 roku Sąd Apelacyjny orzekł nieważność w całości umowy kredytu denominowanego udzielonego przez Deutsche Bank. Co ciekawe, była to apelacja od wyroku Sądu Okręgowego w Warszawie, który uznał, że umowa jest ważna i wiążąca dla stron. Był to wyrok z 22 października 2018 roku, czyli rok przed 3 października 2019, kiedy Trybunał Sprawiedliwości Unii Europejskiej orzekł o możliwości stwierdzenia nieważności umów kredytów frankowych. Co ciekawe i co ważne w tej sprawie, to kredyt frankowy udzielony przez Deutsche Bank jest kredytem, który budzi wiele wątpliwości, dużo emocji. Dlaczego? No dlatego, że sądy często orzekały, że tutaj nie ma nieważności. Sąd Apelacyjny w Warszawie 4 grudnia 2019 roku jednoznacznie stwierdził, że zapisy dotyczące waloryzacji tego kredytu i przeliczania rat kredytu oraz w ogóle samego kredytu ze złotówek na franki, z franków na złotówki jest klauzulami nieuczciwymi, abuzywnymi. A to oznacza tyle, że są one niewiążące dla frankowicza. Co ciekawe, te niedozwolone klauzule, jak sąd wyraźnie wskazał, nie obowiązują frankowicza w całości. A co to oznacza? To oznacza, że Sąd Apelacyjny w Warszawie orzekł, iż ta umowa Deutsche Bank jest nieważna bezwzględnie. Co oznacza tyle, że po pierwsze mamy potwierdzenie tego, że kredyty frankowe denominowane udzielane przez Deutsche Bank podlegają stwierdzeniu nieważności. Po drugie, co ciekawe, Sąd Apelacyjny w Warszawie, odmiennie niż Sąd Okręgowy w Warszawie jeszcze w październiku 2018 roku, 4 grudnia 2019 roku orzekł również o przyznaniu zwrotu świadczeń, które świadczył Frankowicz do banku i to jest ponad 87 tysięcy franków i 168 tysięcy złotych. Jakie są wnioski? No proszę Państwa, jednoznaczne. Po pierwsze, pamiętać musimy, że sąd drugiej instancji może w całości zmienić orzeczenie sądu pierwszej instancji i tak się stało tutaj. Najpierw sąd oddalił powództwo frankowiczów, sąd okręgowy, a sąd apelacyjny uwzględnił je w całości. Po drugie, Klauzule waloryzacyjne zawarte w umowach Deutsche Bank, umowach kredytu denominowanego są abuzywne, a zatem mogą sądy polskie stwierdzać nieważność tych umów. To oznacza tyle, że te wiele wątpliwości, które dotyczyły Deutsche Banku, również zostały tym orzeczeniem rozwiane. Proszę Państwa, w mojej ocenie to kolejny sukces frankowicza, który pokazuje, że nie ma banków, które prowadziły prawidłową politykę udzielania kredytów walutowych, frankowych i że również Deutsche Bank zawierał w umowach z konsumentami klauzule abuzywne. Bardzo dziękuję. Marcin Szołajski, Szołajski Legal Group, radca prawny i partner zarządzający kancelarii. Do usłyszenia.